Niezależnie od środowiska, w którym się wychowujemy, przeważnie uwidacznia się pewien powtarzalny schemat. Za autorytet postrzegamy swoich rodziców, dziadków oraz tych, którym oni nakazują nam być posłuszni. Rzeczą słuszną w oczach Boga jest być posłusznym swoim opiekunom. Jednak co gdy okazują się oni być nieposłuszni Stwórcy, w którego twierdzą, że wierzą? Czy rzeczywiście szeroko pojęty obraz Boga, przez nich przedstawiany i wyznawany, jest tym obrazem, który pokrywa się z treścią Słowa Bożego? Przedstawię Ci za moment kilka fragmentów, które ukażą namiastkę charakteru istoty, w którą ja wierzę i której staram się być, w myśl tego, co zaraz przeczytam, posłusznym. Celem nadrzędnym będzie ukazanie treści przykazań ogłoszonych Mojżeszowi na górze Synaj i porównanie ich z tym, czego zostałeś nauczonym. W tym celu przechodzę do Katechizmu Kościoła Rzymskokatolickiego, do punktu 2051, gdzie pojawiają się przykazania zawarte właśnie w treści tak zwanego dekalogu oraz formuła katechetyczna, dokładnie ta, której nauczani jesteśmy od najmłodszych lat naszego życia, czy to przez lekcje religii, czy przez jakąś inną formę nauczania. Treść przykazań tu zawartych sobie odczytamy i porównamy za moment właśnie z tym, co wynika z Słowa Bożego. Nie będziesz miał cudzych bogów przede mną, tak brzmi treść pierwszego przykazania katechetycznego. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czci ojca swego i matkę swoją. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj żony bliźniego twego, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Choćbyśmy nawet i potraktowali to, co tutaj widzimy, jako formę skróconą, uproszczoną tego, co zawarte jest w biblijnym dekalogu, to nie będzie za moment dla was ulegało najmniejszej wątpliwości to, że te przykazania w taki sposób nam tu przedstawione wysoce odbiegają od tego, co Bóg w swej łasce przekazał Mojżeszowi i narodowi izraelskiemu zgromadzonemu wokół góry Synaj. Dlatego uważnie przyglądnijcie się temu, co za moment zobaczycie i porównajcie z tym, co słyszeliście chwilę wcześniej. Przygotowany mam dla Was przykład Biblii Jakuba Wujka oraz Tory Cylkowa. Będę odczytywał przykazania z Tory Cylkowa, zawczasu tylko podkreślę, że niestety zarówno jeden, jak i drugi przekład dopuszcza się zniekształcenia jednego z Bożych przykazań. Sami zaraz będziecie mogli rozsądzić, o które to przykazanie chodzi, czy też przypuszczalnie O które z przykazań może chodzić? Mowa tu oczywiście o imieniu Bożym, które zarówno w jednym, jak i w drugim przekładzie jest oddane zupełnie inaczej, aniżeli to wynika z treści tekstu źródłowego. Tak więc, i wygłosił Bóg wszystkie słowa te i rzekł: Jam wiekuisty Bóg Twój, którym cię wywiódł z ziemi Micraim, z domu niewolników. Nie będziesz miał bogów cudzych przed obliczem mojem. Nie uczynisz sobie posągu ani żadnego obrazu, tego co na niebie wysoko i co na ziemi nisko i co w wodzie poniżej ziemi. Nie będziesz się im chorzył, ani służył im, gdyż ja wiekuisty Bóg Twój, Bóg żarliwy, pomny winy ojców na synach, na wnukach i prawnukach tych, którzy mnie nienawidzą, a świadczący miłosierdzie tysiącom gwoli tym, którzy mnie miłują i przestrzegają przykazań moich. Nie wzywaj imienia Jud He Wau He, Jahuech, Boga Twojego do fałszu, gdyż nie przepuści wiekuisty temu, który wzywa imię Jego do fałszu. Pamiętaj na dzień sabatu, abyś go święcił. 6 dni pracuj, wykonywaj wszelką robotę Twoją. Ale dzień siódmy, sabat wiekuistemu, Jahuech, Bogu Twojemu, nie czyń żadnej roboty, ani ty, ani syn, ani córka, ani sługa, ani służebnica Twoja, ani bydło Twoje, ani przychodzień, który w bramach Twoich. Gdyż w 6 dniach stworzył Jahuech niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich, a odpoczął dnia siódmego. Przeto pobłogosławił Jahuech dzień siódmy i poświęcił go. Czcij ojca Twego i matkę Twoją, aby się przedłużyły dni Twoje na ziemi, którą wiekuisty Jahuech, Bóg Twój, da Tobie. Nie zabijaj, nie łam małżeńskiej wiary, nie kradnij i nie dawaj przeciw bliźniemu Twemu świadectwa fałszywego. Nie pożądaj domu bliźniego Twego, nie pożądaj żony bliźniego Twego, ani sługi jego, ani służebnicy, ani woła, ani osła jego, ani niczego, co do bliźniego Twego należy. I tymi właśnie słowami kończy się treść 10 biblijnych wypowiedzi, słów, mów, które to zostały ogłoszone właśnie narodowi izraelskiemu, które to obowiązują w rzeczywistości cały rodzaj ludzki. Czy zauważyłeś, zauważyłaś pewne nieścisłości, pewne niespójności między tym, co widać w formule katechetycznej, której, co warto podkreślić, którą jesteśmy nauczani od najmłodszych lat? Podkreślę ponownie, choćbyśmy nawet i potraktowali jako formę uproszczoną to, co macie teraz przed oczami, wciąż widnieją tu bardzo istotne różnice, które należy nazywać tak, jak rzeczywiście tym, czym rzeczywiście one są, a więc zakłamaniem, fałszem i obłudą.
Ostatnie z przykazań, ażeby zgadzała się liczba, a więc 10, rozpoczyna się od słowa ani, żadnej rzeczy, która jego jest. Czy rzeczywiście tak brzmi treść 10. przykazania wyrażonego w 17 wersecie? Nie pożądaj domu bliźniego twego, nie pożądaj żony bliźniego twojego, ani sługi jego, ani służebnicy, ani woła, ani osła jego, ani niczego, co do bliźniego twego należy. Czy dostrzegłeś już, z czego wynika to, iż 10. przykazanie w tej formule katechetycznej rozpoczyna się od słowa ani? Bierze się to właśnie z tego, że drugie przykazanie biblijne, podkreślam biblijne, jest pominięte w treści właśnie katechetycznej. Nic nie usprawiedliwia takiego zachowania. Podkreślę jeszcze raz. Nawet jeśli byśmy to potraktowali jako uproszczenie tego, co jest napisane w Słowie Bożym, to jest pominięcie treści biblijnego przykazania. Gdyż w punkcie drugim, jak widzicie, czytamy: nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Mniej więcej takie słowa stanowią odzwierciedlenie trzeciego przykazania biblijnego, które rozpoczyna się od wersetu 7. Natomiast drugie przykazanie to przykazanie, które brzmi: Jam Jahuech, Bóg Twój, którym cię wywiódł z ziemi Misraim, z domu niewolników. Nie będziesz miał bogów cudzych przed obliczem mojem. Nie uczynisz sobie posągu, ani żadnego obrazu, tego, co na niebie wysoko i co na ziemi nisko, i co we wodzie poniżej ziemi. Nie będziesz się im korzył, ani służył im, gdyż ja, Jahuech, Bóg Twój, Bóg żarliwy, pomny winy ojców na synach, na wnukach i prawnukach tych, którzy mnie nienawidzą, a świadczący miłosierdzie tysiącom gwoli tym, którzy mnie miłują i przestrzegają przykazań moich. No i teraz rodzi się pytanie, czy Bóg, w którego wierzysz, jest dokładnie tym Bogiem, który tu jest opisany? Gdyż Bóg, który jest opisany na kartach Słowa Bożego, tu przed twoimi oczyma widocznego, mówi wyraźnie, byś nie tylko nie posiadał, ale byś sobie nawet nie tworzył rzeźb, obrazów, posągów, czegokolwiek, co byłoby wyobrażeniem jakiejkolwiek formy bóstwa. Skonfrontuj to z tym, co jest twoją codzienną rzeczywistością. Czy to w kościele, do którego idziesz na mszę, gromadzisz się z innymi wiernymi, czy to w twoim domu, w którym z pewnością wisi obraz, czy na twojej szyi medalik, krzyżyk.
I porównaj z tym, co tu widzisz. Porównaj również treść znanego ci z punktu trzeciego przykazania o brzmieniu pamiętaj, abyś dzień święty święcił, z tym, co widzisz w wersecie 8 i w kilku kolejnych, które to wyraźnie dają nam do zrozumienia, że dniem, który należy oddzielić do Boga, gdyż to On sam go oddzielił i uczynił świętym, jest dzień sabatu. Czy tym dniem rzeczywiście jest pierwszy dzień tygodnia, nazywany słowem niedziela? No jak się okazuje, nie jest nim. A więc mamy kolejną nieścisłość w tej właśnie tu formule katechetycznej, nam od dziecka wpajanej do głowy. Jest jeszcze wiele innych różnic, zakłamań czy też zniekształceń, ale książkę można by na ten temat napisać, a nie to jest celem tego nagrania. Pozostawiam Cię z tą wiedzą, drogi słuchaczu, i jednocześnie skłaniam do tego, abyś porównał na spokojnie ponownie treść tego, czego jesteś nauczony, z tym, co wypływa ze Słowa Bożego. I nie zatwardzał swojego serca niczym faraon, a wręcz odpowiedział na wezwanie Boga teraz przeze mnie, przez to nagranie do Ciebie kierowane, czyniąc skruchę, żal, odwracając się od tego, co było zniewagą istoty Stwórcy, na rzecz właśnie bycia Jemu posłusznym. Celem tego nagrania jest przede wszystkim sprawienie, ażeby Twoja dusza została zbawiona, byś zszedł z drogi, którą kroczy ogromny tłum, a więc szerokiej i przestronnej drogi prowadzącej na zatracenie, w kierunku drogi, która prowadzi do życia wiecznego, a która jest wąska i niewielu nią podąża. Amen.